Hej, cześć, witam. <clears throat> Hej, cześć, witajcie, z tej strony polskgab. Witam was na kolejnym odcinku na moim kanale z gry pod tytułem Flashing Lights. Dzisiaj zagramy sobie jako straż. Eee, dobra, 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 dobra. Eee, tak, miałem iść tu. Oczywiście się w drzwiach nie, nie mieszczę. Aha. Dobra. Gdzie oni są? Idą. Idą moje słodziaki. No, dobra. To czekamy na jakiś <clears throat> pożar. O właśnie, kot utknął na drzewie. Ale gdzie? Bo daleko to mi się nie chce jechać. Dobra. Jakbym był małym samochodem, to bym mógł na patrol nawet pojechać. Ja jestem ciężkim, a ciężkim nie jeździ się na patrole. Oczywiście tak, włącz sobie, kurwa, <laughs> kierunkowskaz. Dobra. Uuuu. Pierdalej, mam pierwszeństwo. Dobra, to jest zakaz, zakaz jazdy. Czekajcie, muszę wyłączyć, dobra. Ale on nie będzie do mnie strzelał. Nie.
To, to jest napad na funkcjonariusza prawa? Nie. Jak to się mówi? To, to jest U S A, to jest całkowicie co innego. Mm. Ta gra i optymalizacja. Trzy ru- <laughs> Przyjechał State, State Trooper. Panie! Panie! Ci skurwysynu dam, będzie pewnie strzelał. Wezwij transport, panie, a nie będę się pana wkurwiał. Ja nie jestem jeszcze medykiem, żeby się zajmować rannymi, kurwa. Nie mam nawet czym się zajmować. Chyba. Ratownicze. Mam, ale mi się nie chce. Dobra. Yy, to wy się panowie zajmijcie tym? Bo to jest misja zepsuta, bo ja nic nie mogę zrobić. A, szczerze, ta gra jest upośledzona. I żeby ich wyłączyć, to ja nie mogę chodzić. Ja nie mogę być w aucie. Czyli nie mogę być w ruchu, nawet jak stoję, to jestem w ruchu w tej grze. Czekajcie, ja sobie zjadę. Kurwa mać, może to się tak nie powiększać, bo to wkurza. Usuń. Wszyscy? Dobra. No to już wyłączyłem, idiota. O, wow. A pierdolę. Upośledzone te auta są w U S A. Naprawdę, co to za kurwa klocek? Blok, blok, będę blokował cały ruch. To też by zablokował, ale oczywiście boty są także upośledzone i nie zablokują ruchu. Piątka. Blokujemy ruch. Dobra. E, teraz zapraszam backup tutaj engineer.
S C B A najpierw wezmę. Prądownica? A gdzie? Chuj. Dobra, dawajcie, dawajcie, dawajcie. A pierdolę. Ale oni są upośledzeni. Mhm. Ja pierdolę, gaśnicą gaszą, ja nie wierzę. A, a ja nie będę w ogóle gasił. Co ja mam wyjebane? Jezus. Ale czemu? No kurde. To, to jest normalnie w, w Polsce kurwa siedzą, jak mają takie gówno ubrane na sobie. Oczywiście ta gra jest upośledzona. Cześć panowie, róbcie coś, a nie kurwa, patrzycie się na, na mnie. Dobra, będą wymijać. Oczywiście te debile stanęły. Mamać. Tak, tak, rozjedź mnie. Mhm, tak, tak, tak. Co się... Upośledzona, chociaż. A czemu tu siedziałeś się paliło? Było uciekać, a nie siedzieć w środku. No, możesz? Dawajcie transport, no. Naprawdę ta ranna obchodzi. Dobra. Halinga, no. O Boże. Ale żeby on umarł, bo nie ma tego gówna do oddychania. Naprawdę, żeby on umarł, będę się cieszył. Stoi ma to na samym chyba środku. A tu jest. To jest chyba tylnie wyjście. Tak? Okej. Tak. Je. Tarana? Taran. Ty, ty, od kiedy? Bo zajebie zaraz tym. Ja pierdolę. Od kiedy kurwa strażacy mogą mieć taran? Bro.
Suń się, no. Aha. Se gaście. Bardziej tu. Dobra. Gdzie tu policja, bo to trzeba zabezpieczyć miejsce. Ja przejadę trochę tym, żeby te matoły mogły jechać. Nie, bo mam kurwa. O, o tak, laguj. Nie, jak ja mam wejść? No, what the fuck? No, kurwa. Boże, ta gra jest upośledzona. Wejdę bez tego. Kurwa, kim ja jestem? Bo ja się nie uduszę. Dobra, teraz idziemy po... Idę wam pomóc, dobra, ubierę te gówno na mordę. O, misja ukończona, dobra. E, dismiss, dismiss, thanks. To ja... A nie będę wam zostawiał darmozjady, co wy myślicie, że to wasze, kurwa? Bum. Do widzenia. Hej, żegnam. Do widzenia. Jedziemy na kolejne. Dobra. Teraz muszę znaleźć, gdzie jest F D. Kurwa. Tak, później w lewo i w prawo. A, napisałem przez F D, kurwa. Jezus.
O kurwa mać. O, tam ci w ogóle moi zaczęli umierać, ale mi ich nie szkoda. Jeden ma pół H P. Tak nic nie robili, więc... Gdzie? Kurwa, cofam do tyłu, a nie jadę do przodu, to nic mi nie zmieni. Dobra. I zamykamy bramę. Ja was sobie, panowie, dismissnę, jeżeli by był jeszcze jakiś pożar, bo wy macie mało H P. Raz, dwa, cztery. Bum. Ja mogę chyba zrobić, czekaj, że on może jechać swoim autem. Ale gdzie? Czyli ja to przyjmę. A gdzie to jest? Dobra, jedziemy. Kurwa. O Jezus. Czyli... Bum. Dobra, czyli nie ma już miejsca, dobra. Kurwa, chłopie, szybciej, Jezus. To z cepie jedziesz czy nie? Jezus. Kurwa, tempak, no. Jezus. Ziomek, kurwa. Jak się zjeżdża, to się nie wjeżdża na środek, tylko na prawą stronę. Idioto. A jak się zjeżdża, to się też zatrzymuje, kurwa.
Tak, tak, zjeżdżaj w lewo. Ej, pieda. No, cii. Gdzie on jest? Słyszę, są... No patrz, ci ludzie są głupi. Ciekawe, jak mamy ich wziąć do kliniki. Wa, kurde, strażą pożarną, tak, tak. Bring them into the clinic. Mm, tak. Wa. Ta, na pakę ich wezmę. To w sumie czemu ja go ratuję? Mógł nie wpadać pod to. Matą. Gdzie on jest? Ja nic nawet nie podnoszę. O Boże, wal w nie, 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 nie. Przeszkadzacie mi. Przesz przeszkadzacie mi, nie, nie, nie. Kur... Mm-mm. Mm-mm. To jest... No, wiecie, tym kurwa gównem. Mhm. Widzę, że karetka jest upośledzona. Ratowniczna. Po co ja mam go ratować? Boże. Medycy są od tego. To spadaj pacjenta. Dobra. Bum. Puls. No aha. No, zbadaj. Dobra. <clears throat> Badanie glukozy. Kurwa, cecha do welonu. Wszystko musi być badane. Nie wiem, czy to jest dobre, czy nie. Tak szczerze, nie znam się na takich rzeczach. Yy. Kołnierz musi być. Ogień. Wow, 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 wow. Ej, ej, ej.
Kropel. Dobra, możliwe złamanie, no i co z tego? Co mnie to tak szczerze... Maska tlenowa masz, jakbyś się miała kurwa dusić. Wezwij transport. Dziękuję. Dzięki. Bajo. Bajo. Dobra. To była już ostatnia misja. Teraz wracam do bazy i kończymy ten odcinek. Ja jeszcze chciałbym powiedzieć plan na cały tydzień. Na cały tydzień następny w sumie nie. Bo dzisiaj jest już który? Kurwa, trzeci grudzień. To będzie czwartego, czyli czwartek. To nie jest na straż. Nie wiem, kto robił te mody. Atak terrorystyczny dla straży. No ja nie rozumiem, jest dziwne. Yy, czwartego będzie właśnie Flashing Lights. Piątego Lifal. Albo coś innego. A szóstego sobota, czy znaczy sobota, najprawdopodobniej będzie live. I zapraszam was też. O, szpital. Zapraszam was na TikToka. Yy, ten polskgab. Yy, prof-, profilowe jest takie same jak na tym kanale. Tam będą się pojawiały informacje o live'ach, filmach. No. Kurczę, wyłączę te światła, bo... No. Mam sześćdziesiąt sześć obserwujących, więc no. Zapraszam na niego. A ja teraz was żegnam. Z wami był polskgab. Życzę wam przyjemnego wieczoru. Jeszcze zajadę i włączę wideo. Hej, cześć. I żegnam.